Cześć, siemanko, witam was w dziewiętnastym odcinku kariery Finn Harps i kolejny mecz z Ajaxem Amsterdam. Zgłasza, zgłasza, kolejny zespół zgłasza się pod Donella. Fleet, Fleetwood Town, sprzedajmy go. Dobra oferta z niego, wysoka. Pierwszy mecz wygraliśmy z Ajaxem Amsterdam. O, Bradford chce wypożyczyć Craiga Connora na dwa lata. Zgódźmy się na to, żeby się Craig Connor zgodził teraz. Było dobrze. Kolejny mecz z Ajaxem Amsterdam. Teraz gramy na wyjeździe, tak mi się wydaje. Na pewno trudniejszy mecz. Zaczynamy składem takim. Welbeck plus jeden do overalla. Skład Ajaxu wygląda tak. I co? Zaczynamy mecz.
W następnej rundzie jest miejsce tylko dla jednej z tych drużyn.
Kolejny mecz przed nami. Ajax Amsterdam atakuje skrzydłem.
Jacku, przed nami ciekawe widowisko.
Zapowiada nam się fantastyczne widowisko, Darku. Goście wygrali.
Klassen. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję.
Przejmujemy, ale
Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
Ajax będzie miał rzut wolny.
Tylko upomnienie, nie ma kartki.
Wrzucają.
Ale jeżeli nie będzie uwagi...
Coś niesamowitego, piłka po tym strzale odbiła się od obrońcy i trafiła do bramki.
I pierwszy gol na konto Ajax Amsterdam. Tracimy pierwszego gola.
Popatrzmy na tę powtórkę. Bramkarz naprawdę był bez szans po tej obcierce. Gol to gol, nawet jeśli trochę szczęśliwy.
Danilo trafia z główki. Pierwsze, pierwszą bramkę dla Ajaxu.
W dwumeczu mamy na razie wynik dwa do dwóch.
Póki co remisujemy w dwumeczu. I oby tak zostało jak najdłużej. Todd do Questy. Questa do Kinkleya.
Kilkenny.
Kinkle, Kinkley do Magaina. Welbeck podaje do Byrne.
Piłka idealnie za plecy obrońców.
Byrne wypuszczony i nie trafia.
Strzelał teraz na siłę i się trochę przeliczył.
Obok słupka.
Ale
Klassen. Dobry, wysoko postawiony pressing.
Przejmujemy piłkę. Ale Ajax dobrze w obronie. Znowu przejmujemy piłkę. Podaję do Questy.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Questa do Welbecka. Welbeck do Questy. Po ziemi i Questa trafia w bramkę.
To musi być gol! Mamy bramkę!
Remisujemy z Ajaxem Amsterdam.
Mówi się, że mecze wygrywa ten, kto popełni mniej błędów, ale...
Przepiękna bramka Questy i remis jeden jeden.
zobaczmy raz jeszcze, bo rzeczywiście jest na co popatrzeć. Ładne wykończenie.
Zaczynamy drugą połowę. W pierwszej remisowo. Podaję do Byrne.
Atakują wzdłuż bocznej linii.
Byrne do Questy. Questa do Kinkleya.
Ładnie pomyślane. Jest przy piłce, będzie groźnie. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. No, chyba pomału szykuje nam się zmiana.
Podaję do Słeniego. Swenej do Espinozy.
Do końca meczu jeszcze pół godziny.
Espinoza do Questy.
Cuesta do Espinozy. I Espinoza z uderzeniem i broni Onana.
Dobrze, ucieka obrońcom. Ależ się wyciągnął, coś niesamowitego.
I zaczniemy od rzutu z autu.
Interwencja światowej klasy.
Z rzutu rożnego zaczniemy.
Strzelec nie wierzy, że to nie wpadło.
Wrzucamy na Welbecka.
Dośrodkowuje z rzutu rożnego.
Welbeck z główki i trafia gola.
Coś niesamowitego.
Wygrywamy dwa jeden.
Piłka po strzale odbija się od obrońcy i trafia do siatki. To w tej chwili cztery do dwóch.
Wygrywamy dwa jeden, ale <laughs> gol strzelony przez błąd Ajax Amsterdam. Odbija się od obrońcy i wpada do bramki.
Tej bramki. To może być wyrównanie?
I tracimy bramkę.
Gol! Mamy wyrównującą bramkę.
Spotkanie nabrało rumieńców. Przy wejdzie do gry.
McGuane atakuje skrzydłem.
Czy po tym strzale będą prowadzić?
Wrzuca do Welbecka. Welbeck z główki i słupek.
Było blisko, a jednak słupek. Piłka wciąż w grze. Wyjaśniona sytuacja.
Byrne podaje do Welbecka.
Prostopadłe podanie, uda się je przejąć.
Welbeck wychodzi sam na sam. Strzela i trafia gola.
Danny Welbeck. Doskonałe rozegranie tego kontrataku.
trzy dwa.
Po przejęciu piłki od razu włączyli piąty bieg.
Welbeck trafia kolejną bramkę.
Nie pozwolili rywalowi.
Gdyby bardziej precyzyjnie, kto wie, a tak to piłka przechwycona.
Przejmujemy piłkę. Podaje do Jacka Byrne. Jack Byrne atakuje skrzydłem.
Mogą ich teraz skontrować.
Wychodzi sam na sam.
Dobrze się pokazał. To musi być bramka.
I Jack Byrne wykończy akcję. Wygrywamy w końcówce.
A więc jednak dopięli swego, gol!
Trafiamy gole w ko- końcówce, który zapewnia nam wygraną.
Prowadzą w finałowej końcówce.
Ale czy się uda teraz dowieść wynik do końca? Czy to się uda?
I, wygry- I prawdopodobnie wygraliśmy dwumecz z Ajaxem Amsterdam.
Abecadło futbolu. Efektywne i efektowne.
W defensywie pojawi...
Wygrywamy dwumecz z Ajaxem Amsterdam.
I mamy koniec tego meczu, proszę Państwa.
Niemałe zaskoczenie, jak na tak malutki klubik, jakim jest Finn Harps. Wygrywamy z Ajaxem Amsterdam, jednym z lepszych klubów w światowej piłce. Szybka symulacja, bo mecz z Dinamo jest ważniejszy. Wygrywamy dwa jeden. Dinamo Zagrzeb. Kolejny ciężki rywal przed nami. Oferta z Francji za Samatoda. Nie sprzedajemy go, bo to jest nasz kapitan. To jest nasz y, core środka obrony. Nie chcę sprzedać póki co Ferreiry. Potencjalnie <laughs> najlepszy bramkarz na świecie już nam rośnie tutaj. Ja popatrzę jeszcze tam kilku wolnych zawodników i za chwilę się widzimy w meczu. I zaczynamy mecz z Dynamo Zagrzeb.
Wieczór. Warto poświęcić czas, bo przed nami... Miał świetny pomysł, lob do wychodzącego kolegi. Czy będzie prowadzenie? Nie ma gola, piłka trafia w słupek i wraca na boisko.
I tracimy pierwszą bramkę.
I gol, piłka w siatce.
Dinamo prowadzi.
Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania. Jeszcze się dobrze nie rozgrzali, a już prowadzą.
Can Andrew Vance, that's Andrew Vance, please meet your wife.
jeden do zera. Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki.
Maki przyjmuje, podaje do Espinozy, Espinoza do Kinkleya. Kinkley, Kinkley do Welbecka.
Prostopadle za linię obrony. Będzie okazja. Welbeck.
I Welbeck niestety nie wykończa.
Ależ ma refleks. Bardzo dobre zachowanie bramkarza w sytuacji sam na sam. Nie wystraszył się na pas. Ma czas, żeby dośrodkować.
Tak się nie robi, obrońca zbyt łatwo dał się minąć. Posłał piłkę na dalszy słupek.
I Ferreira broni.
Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku.
Stanley przyjmuje.
Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści.
Kinkley do Vieta. Wiet do Byrne.
Podanie na skrzydło.
Byrne podaje do Welbecka.
Danny Welbeck.
Welbeck do Questy. Cuesta do Espinozy.
Co teraz zrobi?
Espinoza do McGaina. McGain atakuje skrzydłem.
To może być wyrównanie.
Espinoza do Welbecka.
Welbeck.
Podaje do Kinkleya, Espinoza w polu karnym.
No, szukają akcji, która daje im wyrównującą bramkę. Mozolnie konstruują atak pozycyjny.
Podaje do środka do Welbecka i Welbeck wykańcza akcję.
No i mamy bramkę wyrównującą.
jeden jeden. Remisujemy z Dynamem Zagrzeb.
Brawo, brawo, brawo.
Ten gol obciąża jego konto.
Danny Welbeck póki co pokazuje klasę.
Jest jeden do jednego.
Może w lidze nie, nie, nie strzela tylu bramek, ale w Lidze Mistrzów póki co bardzo dobrze gra.
Remis. Szansa, może coś z tego będzie. Wrzuca na środek.
Dynamo wrzuca.
Nie ma gola. Piłka odbita od poprzeczki, wraca do gry.
Ale
Świetnie blokuje ten groźny strzał.
bronimy znowu.
Ale świetnie teraz zablokował.
Obrona kolejna nasza.
Wysoki pressing się opłacił.
Przejmujemy piłkę, podaję do Makiego.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
Maki rozgrywa do Questy i Espinoza rozgrywa do Questy.
Ależ go wypatrzył.
I Cuesta wychodzi sam na sam.
Jest okazja do strzału.
I Cuesta wykańcza.
Gol! Bramka, która daje im prowadzenie i tak potrzebny oddech.
Wygrywamy dwa jeden z Dynamo Zagrzeb.
Teraz to rywale muszą martwić się o wynik i zaatakować. A to prosta droga do tego, by się odsłonić i zostać boleśnie skarconym.
Niecelne rozegranie do McGaina, Ferreiry.
Jest szansa na dośrodkowanie. Będzie bramka! No i mamy bramkę wyrównującą.
I Dynamo Zagrzeb trafia nam gola na dwa dwa.
Brawo, brawo, brawo!
Ferreira już nie, do, nie dał rady obronić. Silny strzał, broni, ale odbija się od niego i trafia do bramki.
Ależ wyrównane jest to spotkanie. Bramka za bramkę. Mamy remis.
Kipera nie pokonają.
Maki podaje do McGuane'a. McGuane do Espinozy. Mague, Espinoza do Welbecka.
Danny Welbeck.
Welbeck do Kinkleya.
Za linię obrony bardzo sprytnie.
I Kinkley prosto w bramkarza i broni
Fantastycznie broni bramkarz.
W takiej sytuacji naprawdę wymagało to wielkiego kunsztu.
bramkarz przeciwników.
Brawo! Słychać ożywienie na trybunach.
Rzut rożny.
Kibice już się niecierpliwili. Może teraz obejmą prowadzenie.
Danny Welbeck.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu.
Niestety niecelna główka i zaczniemy od autu.
Ostatecznie na aut wybita ta piłka głową.
Podanie do Toda. Todd do Espinozy niecelnie.
Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Prostopadłe podanie.
Dobrze, w tempo, będzie szansa. Złapał piłkę bramkarz.
Ferreira broni.
Świetny pomysł, ten lob stwarza zagrożenie. Może stąd strzelać!
Ferreira broni i rzut rożny dla Dynamo Zagrzeb.
A jednak minimalny offside to mogło zmienić losy meczu.
A nie, spalony i zaczynamy od rzutu wolnego.
Najwyraźniej trener przygotowuje zmianę. Do końca meczu kilka dni.
Podaję do Kinkeli.
Ciekawe, jak to rozwiąże.
Podaję do Questy. Szkoda, że nikt nie zamykał tej akcji.
Imponują mi swoją ambicją, walką, ale co z tego, brakuje im precyzji, choć rywal znakomicie usposobiony. Do końca meczu została już ostatnia minuta.
Rzut wolny dla Dynamo Zagrzeb.
Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Centra w pole karne, przepychanki. Nie udało się wyjaśnić sytuacji, z tego wciąż coś może być. I oto ostatni gwizdek w tym spotkaniu.
I pierwszy mecz z Dynamo Zagrzeb remisujemy.
Po pierwszej części dwumeczu mamy zatem
I skończymy okienko transferowe. To co? Cześć. I na razie. Widzimy się następnego dnia.